Drugiego dnia z aktualnej stolicy, czyli Bratysławy, pojechaliśmy do stolicy Słowacji sprzed tysiąca lat, do Nitry. Jesteśmy już w Nitrze. Idziemy w stronę zamku pod górą Zobor. Obowiązkowe zdjęcia z, ze świętym Konstantinem i Metodym już pod samym zamkiem. I za chwilę będzie piękny widok na górę Zobor, gdzie miał swoją pustelnię słynny Świerad albo Svorad, polski zakonnik, który działał na terenie Słowacji dzisiejszej przeszło tysiąc lat temu. To już na zamku, krótka wizyta. Wracamy w stronę Starego Miasta, jeszcze chwila pod pomnikiem pierwszego władcy Słowacji sprzed tysiąca stu lat. Książę Pribina był tam na pomniku. To synagoga, a to ciekawa architektonicznie. To jest styl mauretańsko-bizantyjski. A to nowy kościół w Dolnym Mieście. Przez Stare Miasto, górne, potem dolne wracamy, a tak wygląda w środku ten nowy kościół. I jeszcze piękne widoki od strony zamku na Stare Miasto. I wracamy w stronę dworca przez już nowoczesną część, ale tu też ciekawe stare obiekty. I za chwilę, a tu jeszcze trzeba, o, to jest pomnik wdzięczności Armii Czerwonej, Czerwonej Armady, to jest wszędzie na Słowacji. Ten pomnik był przed samym urzędem miasta, a tu jeszcze raz widok na górę Zobor. Pożegnaliśmy Nitrę. Przez Trnawę wracaliśmy do Bratysławy, aktualnej stolicy Słowacji, w luksusowych warunkach. Cały piętrowy wagon mieliśmy dla siebie.